Na program zaprasza portal Pyrzyce Info. Zacznij dzień od dobrej strony.
Zmiany w Radzie Miejskiej. Koniec czy dopiero początek konfliktów?
Nazywam się Remik Kubicki. Rada Miejska to nie jedyny temat dzisiejszej Panoramy Pyrzyckiej.
Na tym stanowisku będę starała się wykonywać swoją pracę jak najlepiej, jak najrzetelniej, tak żeby mieszkańcy naszej gminy byli.
Mamy wiceburmistrza. Pamiętamy o zmarłych. 20 lat Gazety Ziemi Pyrzyckiej. I nasza pierwsza rocznica.
Pierwsze wydanie informacji telewizji Pyrzyce. Dzień dobry Państwu. Pyrzyce mają nowego wiceburmistrza. Z początkiem listopada Marek Olech nieoczekiwanie powołał na to stanowisko dotychczasową kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Pyrzycach Marzenę Podzińską.
Poprzedni wiceburmistrz Jerzy Albrewczyński swojej funkcji nie pełnił już od 2 miesięcy, a jak twierdzi Marek Olech, praca bez zastępcy jest ciężka i to był jeden z powodów jego decyzji.
Jest bardzo ciężko pracować bez zastępcy, a powołując panią Marzenę Podzińską na stanowisko zastępcy burmistrza, uważam, że wzmocniłem kadrę kierowniczą urzędu i będzie to tylko i wyłącznie z korzyścią dla mieszkańców naszej gminy.
Jak dowiedział się portal Pyrzyce Info, Marzena Podzińska propozycję zostania wiceburmistrzem otrzymała 14 października. Jest m.in. magistrem zarządzania i organizacji. Do tej pory była kierownikiem Ośrodka Pomocy Społecznej. Nowy już został powołany.
Jest nim pani Sylwia Gabrielczyk.
Nowy wiceburmistrz deklaruje rzetelną pracę na rzecz gminy.
Na tym stanowisku będę starała się wykonywać swoją pracę jak najlepiej, jak najrzetelniej, tak żeby mieszkańcy naszej gminy byli zadowoleni.
Rada Miejska od końca października ma nowe prezydium. Przewodniczącym został wybrany Ryszard Grzesiak, natomiast funkcję jego zastępców pełnią Joanna Dąbrowska i Marian Osękowski. Jednak czy te zmiany będą końcem, czy dopiero początkiem konfliktów?
Zmiany w prezydium Rady Miejskiej były konieczne ze względu na zrzeczenie się funkcji przez Mariusza Majaka. Po braku konsensusu we wrześniu przewodniczący został wybrany na październikowej sesji. Został nim Ryszard Grzesiak z Platformy Obywatelskiej, który stosunkiem 8 do 6 wygrał z Marianem Osękowskim. Drugim zastępcą wybrano Joannę Dąbrowską. Jej konkurentką była Małgorzata Piotrowska. Tu dysproporcja była większa. Na Dąbrowską oddało głos 12 radnych, a na Piotrowską troje.
Nie od dziś mówi się o nieporozumieniach w Radzie, ale jak mają nadzieję radni, stare konflikty zostaną zażegnane, a nowych nie będzie.
Wszystkim przewodniczący Rady jest do tego, żeby w sposób prawidłowy i rzetelny organizować pracę Rady i żeby sesje przebiegały w sposób prawidłowy, bez niewłaściwego zachowania się radnych. Będę wszystko robił, żeby te obrady były jak najbardziej dobrze zorganizowane, żebyśmy rozmawiali merytorycznie, żebyśmy, jeżeli mają radni inne zdanie, żebyśmy się na siebie nie denerwowali, żebyśmy nie odbierali, że jeżeli ktoś ma inne zdanie, jeżeli jeden z radnych ma troszeczkę inne zdanie niż ja, to znaczy, że jest przeciwnikiem. Chciałbym, żeby nasze stanowisko między organem wykonawczym, którym jest burmistrz, i uchwałodawczym było zbieżne. Tylko nie wyrażamy zgody na te decyzje, które nie przynoszą korzyści gminie.
Z całą pewnością będzie dobrze, to znaczy nie sądzę, żeby konflikty się zaogniały. Wszyscy pracujemy po to, żeby w gminie działo się lepiej.
Na pewno będzie trudno, ponieważ sam przewodniczący jest jakby po zdecydowanej stronie opowiedziany. Jak będą wspierać wiceprzewodniczący, trudno stwierdzić. No, czas pokaże. Absolutnie te pół roku już pokazało, że zmiany w tej naszej Radzie następują za szybko i coraz częściej.
Myślę, że się zakończą, aczkolwiek nie możemy mówić o żadnym konflikcie. Dogadujemy się między radnymi. Myślę, że czy przewodniczącym byłby pan Majak, czy jest pan Grzesiak, o konflikcie nie można mówić. Rola przewodniczącego jest tylko taka, żeby dobrze szła praca w Radzie, a demokracja ma to do siebie, że nie wszyscy mówią jednym głosem.
Listopad to czas pamięci o tych, którzy odeszli. Jak co roku pierwszego dnia tego miesiąca obchodzimy Wszystkich Świętych. Pyrzyckie uroczystości rozpoczęły się na cmentarzu w samo południe.
W tym roku powrócono do tradycji organizacji procesji. Słowo wstępne na temat zmarłych wygłosił i cel święta wyjaśnił dziekan pyrzycki ksiądz Leszek Konieczny.
Podziękować właśnie poprzez modlitwę za ich dobro, za to wszystko, co otrzymaliśmy.
Po procesji dla wszystkich zebranych została odprawiona msza święta, w czasie której homilię wygłosił ksiądz Zbigniew Rakiej.
Dzień dzisiejszy wręcz i popołudnie jest najlepsze do tego, by stanąć Właśnie nad grobem ojca i matki i można zastanowić się nad tym, czy to wszystko, co oni z taką miłością do nas mówili i jak nas wychowywali, czy my to wszystko, co oni nam próbowali swoim życiem przekazać, czy my to rzeczywiście w życiu realizujemy. Bo byłoby dzisiaj trochę dziwnie stanąć nad grobem ojca i matki i spojrzeć w swoje życie i dostrzec na przykład to, że właściwie niewiele zostało w naszym życiu z tego, co oni nazywali świętym i co kazali nam czynić.
Jak każdego roku znicze rozprowadzała także młodzież z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży.
Dwie dekady temu, w 1991 roku, 2 lata po przemianach ustrojowych, w kioskach pojawił się pierwszy numer Gazety Pyrzyckiej, która już jako Gazeta Ziemi Pyrzyckiej jest jednym z najbardziej znanych lokalnych pyrzyckich czasopism.
No i w 1991 roku ukazał się pierwszy numer Gazety Pyrzyckiej, która teraz nosi tytuł Gazeta Ziemi Pyrzyckiej. Numer ukazał się w kwietniu, tutaj akurat tego podpisu nie ma i kosztował, z tego co również jest napisane, 2,5 tysiąca złotych. W czasie obchodów rocznicy, które były częścią inauguracji Roku Kulturalnego, pokrótce przedstawiona została historia czasopisma, a także podziękowano współpracownikom gazety. Burmistrz natomiast przekazał dla redakcji drukarkę.
Panie burmistrzu, no, w najśmielszych oczekiwaniach nie spodziewałem się takiej hojności. Niestety z przyczyn nie od nas zależnych, nie od redakcji, a od wydawcy, nie będzie numeru w listopadzie. Wydamy ostatni numer w tym roku. On ukaże się 10 grudnia, będzie to numer podwójny, listopad, grudzień. A co będzie dalej? Nie do mnie to pytanie. To pytanie należy skierować do liderów samorządów, ponieważ chcieliśmy, aby była to publikacja naszego całego regionu, naszej ziemi pyrzyckiej, więc pytanie do liderów samorządów, wszystkich naszych gmin, samorządów powiatu, ale przede wszystkim pytanie do burmistrza Pyrzyc i radnych Rady Miejskiej.
Romuald Fijałkowski z portalu Pyrzyce Info swoją przygodę z dziennikarstwem rozpoczynał właśnie w Gazecie Pyrzyckiej.
I bardzo miło to wspominam. Nie ukrywam, że bardzo dużo Gazeta Pyrzycka nauczyła mnie Jeżeli chodzi o oprawę wiadomości w formie pisanej, to jest całkiem co innego niż dziennikarstwo telewizyjne czy radiowe. Tam czyniłem swoje pierwsze kroki, pisząc pewne artykuły, felietony.
Telewizja Pyrzyce, redakcji najdłużej ukazującego się na ziemi pyrzyckiej czasopisma, życzy wszystkiego dobrego i kolejnych 20 lat.
Obchody rocznicy odzyskania niepodległości rozpoczęły się w poniedziałek 7 listopada koncertem patriotycznym w wykonaniu uczniów i nauczycieli Pyrzyckiej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia.
Koncert miał miejsce w poniedziałek 7 listopada w sali widowiskowo-kinowej Domu Kultury. Zaprezentowane zostały utwory o charakterze narodowym i patriotycznym.
Pomysł koncertów muzyki polskiej pojawił się w momencie powstania szkoły muzycznej, ponieważ wychowujemy dzieci w duchu patriotyzmu również, a jak wiemy, muzyka jest jednym z najważniejszych elementów kształtowania kultury polskiej i tradycji. Tak więc nauczyciele, planując swoją pracę, zadają dzieciom utwory polskich kompozytorów, natomiast jeżeli chodzi o pracę orkiestry i utwory do zgrania z chórem, to wszystko jest planowane około miesiąca przed koncertem, wówczas odbywają się próby i zgrywanie całego przedsięwzięcia.
Dom Kultury zaprasza na 25. koncert jesienny Jadą Goście Jadą 25 listopada o godzinie 18 w Domu Kultury. Cena biletu 10 zł, a u nas teraz przegląd informacji w filmowym skrócie.
Podczas ostatniej sesji Rady Powiatu wręczono nagrody Ludzie Ziemi Pyrzyckiej 2011. Otrzymali je Ewa Loba-Diakite, Maria Halina Kozłowska, Jolanta Ginter, Sofia Enaui, Beata Andrzejewska, Krzysztof Urbanowicz, Jan Babiuch, Maria Jolanta Winiarz, Piotr Lapenda oraz Krzysztof Marszałek. Pyrzycki Dom Kultury zainaugurował Rok Kulturalny. W czasie inauguracji dyrektor PDK-u Anna Łuszczyk przedstawiła program Domu Kultury na najbliższy rok, a także została wręczona nagroda artystyczna miasta Pyrzyce.
Jestem zaskoczony, nie spodziewałem się kompletnie, bo to, co robię od lat, to uważam za taką normalną codzienność i troskę o to, żeby uchronić od zapomnienia tyle pięknych melodii pieśni z różnych stron, a głównie Kresy.
65-lecie istnienia obchodziło koło łowieckie "Łoś". Uroczystości rocznicowe rozpoczęły się 23 października rocznicową mszą świętą w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Po niej pochód przeszedł do Pyrzyckiego Domu Kultury, gdzie odbyła się dalsza część obchodów, w tym koncert sygnalistów.
Władze powiatu pyrzyckiego oraz Rada Powiatu Święto Niepodległości uczciły 9 listopada w czasie swojej nadzwyczajnej sesji.
Kulminacją sesji było poświęcenie i przekazanie nowych insygniów powiatu pyrzyckiego, sztandaru, łańcucha starosty i laski przewodniczącego rady. Starosta razem z przewodniczącym przybili gwoździe honorowe do drzewca sztandaru. Doniosłe uroczystości obserwowali zaproszeni goście oraz uczniowie i nauczyciele szkół zarządzanych przez powiat.
Przyjmuję insygnium władzy przewodniczącego Rady Powiatu.
W miniony wtorek burmistrz Pyrzyc Jerzy Marek Olech spotkał się z mieszkańcami miasta i gminy w sali widowiskowej Pyrzyckiego Domu Kultury.
Są odpowiednie organa o tej decyzji.
W czasie ponad półtora godzinnego spotkania burmistrz zaprezentował licznie przybyłym mieszkańcom bieżące problemy miasta i gminy, w tym sytuację oświaty oraz sprawę Pyrzyckiego Przedsiębiorstwa Mieszkaniowego.
Natomiast też, żeby była pełna jasność jeszcze,
Odpowiadał także na zadawane pytania. Spotkanie zostało bardzo dobrze odebrane przez Pyrzyczan.
A na koniec o nas. Okazja, z której możecie Państwo zobaczyć dzisiaj panoramę pyrzycką, nie jest przypadkowa. 5 listopada minął rok od emisji pierwszego programu telewizji Pyrzyce. Przez ten czas zmieniło się praktycznie wszystko, począwszy od nas, na programach skończywszy.
Przez cały rok w Pyrzycach zmieniło się praktycznie wszystko, od burmistrza
Młodzieży, uczniom Brzeskiego Publicznego Gimnazjum.
Tak zadecydowała Rada Miejska w Pyrzycach. Ja nie zamierzam się do tego odnosić.
po proboszcza.
Ja spotkałem wielu takich młodych ludzi właśnie korzystających z tych stypendiów fundacji.
Byliśmy świadkami wielkich wydarzeń,
Ponad 206 tysięcy złotych zostało zebrane na leczenie pięcioletniej Ali Marzec chorującej na glejaka złośliwego.
wielkich akcji
Dziewiąta sesja Rady Miejskiej na długo zapisze się w pamięci Pyrzyczan.
i wielkich konfliktów.
Radni debatowali na temat sprzedaży działki przy ulicy Zabytkowej, na której mieszczą się sklepy i parking.
Zmianie uległy nawet miejsca koncertów. Nasze programy były dwa razy nadawane na żywo.
I Telewizja Pyrzyce, portal Pyrzyce Info. Naszym gościem jest teraz Paulina Kowalska.
Oczywiście bez wpadek się nie obyło.
Witam Ciebie, Paulino.
Witam serdecznie.
Już? Dwa ponownie.
Ale one zdarzały się również poza wizją.
8 listopada... <clears throat> Tak? A wy oglądacie drugą część informacji. 8 listopada... Minister... Nie, bo minister trzeba zacząć od Forszpanu. Oraz Pyrzyckiej Szkoły Muzycznej. Oba przyciągnęły... Jeszcze raz. W drugiej części informacji powiem m.in. Minister pracy w... O Jezu, dawaj jeszcze raz.
No dobra, nagrywaj.
W drugiej części informacji. Minister pracy w Pyrzycach. Kiedy otwarcie spa? Oraz na płycie CD do Pyrzyckiego Domu Kultury. Co znowu? To jest takie śmieszne.
Nie obeszło się bez wypełniania anteny, co w języku branżowym nazywamy szyciem.
Proszę Państwa, mieliśmy problem mały z kabelkiem, nie było słychać dźwięku. Ale to nie zmienia faktu, że cały czas trwają 32 spotkania z folklorem. Właśnie na scenę szykuje się Piotrek Modzelewski, który będzie występował ze swoim akordeonem. Po nim wystąpi też przygotowujący się już zespół Empty Space. My dzisiaj będziemy nadawać jeszcze do końca tegorocznych spotkań. Jak widać, trochę ludzi jest, także myślę, że opłaca się przyjść, myślę, że opłaca się oglądać. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. O, Wojtek idzie. Chodź Wojtek, cześć. Wojtek jest przedstawicielem zespołu Youngstars. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
Jak tam wasz zespół się...
Anka, Anka, chodź, chodź jeszcze tutaj.
O właśnie, i proszę przedstaw koleżankę.
Anna Szymoniak.
A komunikacja z reżyserką odbywała się za pośrednictwem anteny.
Okej. Moment, Kasia. To jest stoisko zespołu Wrzos, tak? Dobra. Kaśka, przygotuj się. Uwaga. Aha, dobra.
Okej, dobra, lecimy. Witam Państwa serdecznie, z Wami jest Remik Kubicki, nadajemy 32. Pyrzyckie Spotkanie z Folklorem. Z okazji pierwszej rocznicy przyjęliśmy także drobne refleksje i życzenia.
Oglądam bardzo często wasze programy i powiem szczerze, że pokazują i poruszają one problemy naszych mieszkańców, a to jest chyba to, o co chodzi mieszkańcom, żeby mogli zobaczyć, żeby mogli zapoznać się z problemami, które ich nurtują.
Bardzo się cieszę, że jest Telewizja Pyrzyce, że może pokazywać nasze bieżące sprawy, problemy. Dlatego życzę Wam jak najlepiej, powodzenia i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Każde media, które pojawiają się na terenie gminy, to jest fajna sprawa, bo to jest dotarcie do mieszkańca, to jest dotarcie do ludzi, ludzie mają możliwość obejrzenia, nie każdy jest w stanie, żeby w każdej takiej czy innej uroczystości, czy w takim czy innym zdarzeniu uczestniczyć, więc Państwo jesteście po to, żeby to pokazywać.
Jest to bardzo jeszcze młoda telewizja, ale już ze swoimi osiągnięciami. A ja często obserwuję, jak wy pracujecie, jak tworzycie relacje, a jak dokumentujecie rzeczywistość. I powiem szczerze, że jest to dokumentacja bardzo rzetelna, okiem młodych, więc troszeczkę inna. My czasami popadamy w rutynę i widzimy rzeczywistość troszeczkę inaczej. Natomiast gratuluję tego uporu, konsekwencji, rok. Życzę następnych, następnych, jeszcze następnych.
Myślę, że bardzo ciekawa i potrzebna inicjatywa. Z uwagą śledzę kolejne odcinki różnych wydań programu na różne tematy. Ja myślę, że bardzo dobry kierunek. To jest ta nisza, która tutaj w gminie i w powiecie występowała.
No przede wszystkim życzenia z okazji pierwszej rocznicy. No i gratulacje, że funkcjonujecie i życzenia trwania dalej, abyśmy spotykali się na jakichś większych jubileuszach, pięciolecia, dziesięciolecia. Myślę, że bardzo dobrze, że powstaje nowa telewizja, mamy jedną znaną telewizję, w tej chwili powstaje druga, w związku z powyższym jest jakaś konkurencja, jest jakaś alternatywa. No i powstaje jakaś nowa działalność, która zawsze wzbogaca nasze środowisko, nasze otoczenie. Także życzę wszystkiego dobrego, dobrego rozwoju, wszystkiego najlepszego na przyszłość.
Wszystkie media są bardzo ważne, nasze lokalne zwłaszcza, dlatego też przede wszystkim kreatywności, radości ze współpracy i z pracy z wszystkimi mieszkańcami gminy. No ale przede wszystkim oczywiście sukcesów i tych małych, i tych dużych. Bardzo serdecznie Wam życzę.
No mogę powiedzieć, życzyć powodzenia, sukcesu, bo jest prowadzonych mnóstwo ciekawostek. W niektórych tam gdzieś występowałam, więc życzę powodzenia, trzymam kciuki. Myślę, najważniejszy obiektywizm i spojrzenie takie otwartą głową nie tylko na Pyrzyce, ale właśnie na całą gminę.
Powiem, że jestem zadowolony z tego, Z dotychczasowej pracy telewizji Pyrzyce to, co mogłem oglądać, oglądałem. Jest to na pewno materiał wartościowy i co inne spojrzenie na pyrzycką rzeczywistość.
Oj, dla takiego rocznego dziecka oczywiście wspaniałego rozwoju, wszystkiego dobrego, wspaniałych przedsięwzięć, dobrych pomysłów, kreatywnych ludzi i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
I bardzo się cieszę z każdej inicjatywy, zwłaszcza jeżeli to jest inicjatywa młodzieży. Cieszę się, że dzięki między innymi Remikowi, który teraz w tej chwili na mnie patrzy, Pyrzyczanie mogą zobaczyć i co będzie się działo w Pyrzycach, jakie przedsięwzięcia organizuje Pyrzycki Dom Kultury. Tak jak powiedziałam wcześniej, co można zobaczyć i co już się odbyło i z czego można zobaczyć relacje. Także życzę wszystkiego dobrego i życzę, nie wiem, 50-lecia.
Minął roczek, zaczęliście już chodzić, nie raczkować. Powiem tak, bardzo czekam na te wasze krótkie, może to już slogan jest teleekspresowe, przekazywanie wiadomości szybkie, energiczne, pełne treści, pełne obrazków. Tak to się właśnie teraz współcześnie powinno przekazywać informacje i informacje różne, różne w większej, mniejszej wagi, ale pyrzyckie. Pyrzyckie i bardzo, bardzo czekam zawsze na następne wydanie.
Rok działalności Telewizja Pyrzyce. No, nie byłem do tej pory tego świadomy. Skoro skończyliście rok, to wam mogę tylko pogratulować. Cieszę się, że jesteście tym młodszym bratem, mogę tak powiedzieć, tych, co uprawiają słowo pisane. No, tak się składa, że marzyłem przez wiele dziesięcioleci o tym, żeby istniały tego rodzaju środki przekazu, ale oczywiście nie elektroniczne wówczas. Myśleliśmy o wolnym słowie, o pisanym słowie. Doczekaliśmy się tego w 89.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że nowy program informacyjny Telewizji Pyrzyce przypadł Wam do gustu, mimo jak na razie bardzo ubogiej scenografii. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.